Cześć Wam, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na dzisiejszy filmik. Dzisiaj mam dla Was coś bardzo, bardzo, bardzo wyczekanego, czyli jak stworzyć C V do pracy w marketingu, które rozkocha rekruterów. Jeżeli rozpoczynacie dopiero swoją przygodę z marketingiem i nie wiecie, jak stworzyć dobre C V, takie, które przyciągnie uwagę na dłużej, ale też po prostu sprawi, że rekruterzy postanowią się do Was odezwać, to w tym filmiku poznacie moje wskazówki, moje tipy, jak właśnie takie C V stworzyć. Pierwszym i tak naprawdę najważniejszym, ponieważ odpowiadającym za pierwsze wrażenie, punktem, sposobem jest to, aby zadbać o estetyczne i wyróżniające się C V. W naszej branży C V stworzone w Wordzie, nieważne jak profesjonalną osobą jesteś, niestety, ale często nie działa. To znaczy rekruterzy są przyzwyczajeni do bardzo kreatywnych, bardzo ciekawych C V, no i takie po prostu napisane, tekstowe, suche, może nie zadziałać, może nie zwrócić ich uwagi. Dlatego fajnie jest stworzyć C V, które będzie estetyczne, będzie ładne, będzie się wyróżniało, ale też nie będzie przesadnie kiczowate. Tak naprawdę najlepiej, najłatwiej stworzyć je w Canvie. W Canvie macie ogrom różnego rodzaju szablonów i na pewno każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Wybierzcie ładny i estetyczny szablon, który przyciągnie uwagę rekruterów, ale pamiętajcie, aby jednocześnie on był czytelny i nieprzesadny. Chyba że macie tak kreatywną, tak niesamowitą osobowość, że chcecie, żeby to było widać już w samym C V, wtedy jasne. Ale na ogół postarajcie się, aby było po prostu czytelne i nieprzesadzone. A jeżeli chodzi o czytelność, tutaj zgrabnie przechodzimy do punktu drugiego, a brzmi on: Twoje C V powinno mieć maksymalnie jedną stronę. Dlaczego? Dlatego, że rekruterzy bardzo często tych C V dostają ogrom. I jeżeli Wasze C V będą zbyt długie, to po prostu rekruterzy ich nie przeczytają, a przynajmniej nie w całości i nie tak dokładnie, jakbyście chcieli. C V powinno w takiej zwartej formie zawierać jak najwięcej informacji o Was, ale tych ważnych, tych szczególnych i tych najbardziej potrzebnych, jeżeli chodzi o dane stanowisko. Więc jeżeli Wasze C V jest dłuższe, to postarajcie się z niego wyrzucić to, co mało potrzebne, mało interesujące lub nieznaczące. Wyjątkiem może być sytuacja, jeżeli aplikujecie na wyższe, bardziej profesjonalne stanowisko, na przykład jakiś kierownik albo senior, i Wasze doświadczenie zawodowe jest faktycznie długie i chcecie pokazać to wszystko, to wtedy ok, ale jeżeli aplikujecie na juniora, na jakieś początkowe lub mniej ważne stanowisko, to zdecydowanie jedna strona to jest maks. Kolejnym bardzo ważnym punktem jest to, aby dokładnie wypisać Wasze doświadczenie i słowem klucz jest tutaj dokładnie. Mam na myśli to, że liczy się dosłownie wszystko. Wiele z Was, jeżeli nie pracowało jeszcze konkretnie w stanowisku związanym z marketingiem, myśli, że nie ma doświadczenia zawodowego. A to jest błąd, ponieważ liczy się dosłownie wszystko. Liczą się także projekty, koła naukowe, działalność w jakimś wolontariacie, wszystko to, co robiliście i może poświadczyć, że macie jakiekolwiek pojęcie na dany temat. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek dowody na to, że faktycznie to robiliście, no to jest to dodatkowy atut. Wypiszcie dosłownie wszystko, każde doświadczenie, jakie macie związane z danym zawodem, na który aplikujecie, Nawet jeżeli nie pracowaliście na dokładnie takim stanowisku. Jeżeli natomiast macie w swoim doświadczeniu zawodowym jakieś sukcesy, osiągnięcia, to najlepiej, aby podać je konkretnie, na przykład danymi liczbowymi. To może być na przykład zwiększenie liczby obserwatorów o x procent albo po prostu o x osób. Po prostu twarde dane są dużo ciekawsze i dużo bardziej przykuwają uwagę. Kolejny punkt to dodaj estetyczne zdjęcie. Tutaj myślę, że sporo osób może się ze mną nie zgadzać, ponieważ wiele osób mówi, że nie ma już obowiązku dodawania zdjęcia do C V i tak dalej, i tak dalej. Wiem, jak najbardziej nie musicie tego robić. Natomiast moim zdaniem jest to dodatkowy atut, dzięki któremu Wy z dużym prawdopodobieństwem szybciej, łatwiej, prędzej dostaniecie pracę. I nie mam tutaj na myśli Waszego wyglądu, czy Waszej płci, czy czegokolwiek takiego. Mam na myśli to, że my ludzie bardzo często zapamiętujemy coś wzrokowo. I jeżeli pokażecie Waszą twarz, to jest większa szansa, że po prostu rekruter Was zapamięta. I tu chodzi tylko o to. Pamiętajcie tylko, aby unikać selfie i jakichś takich zdjęć, na przykład z wakacji. Raczej wybierzcie coś może nie przesadnie profesjonalnego, bo też umówmy się, jeżeli nie aplikujecie na stanowisko menedżerskie czy dyrektorskie, to nie potrzebujecie zdjęcia wyjętego z LinkedIna, ale niech to będzie po prostu ładne, takie clean zdjęcie. Kolejnym bardzo ważnym punktem jest to, aby zadbać o sekcję o mnie, czyli o Was, ale nazywa się o mnie. Rekruterzy bardzo często chcą Was poznać i w aktualnych czasach nie ma już takiego wielkiego znaczenia, jakie macie doświadczenie czy umiejętności. Znaczy, to ma znaczenie, ale bardzo często oprócz tego liczy się to, jakimi jesteście osobami. Czy wniesiecie coś do firmy, czy macie jakiś charakter, czy macie jakieś wyjątkowe zainteresowania, pasje, czy jest u Was coś ciekawego. Więc koniecznie w takiej sekcji wypiszcie swoje zainteresowania, nawet jeżeli nie są bezpośrednio związane z Waszym zawodem. Być może okaże się, że rekruter jest absolutnym kawoszem, a Wy uwielbiacie parzyć kawę i znajdziecie jakiś wspólny język i dzięki temu Was po prostu zapamięta. Więc nie bójcie się poruszać rzeczy w tej sekcji, które nie są bezpośrednio związane z Waszą pracą. Po prostu nie wypisujcie to wszystkiego, co się da. Niech to będzie takie zwarte i konkretne, ale ciekawe. Kolejnym punktem jest to, aby dokładnie opisać swoje umiejętności w danych programach. Bardzo często widziałam, że wiele osób w C V graficznie pokazuje swoje umiejętności, na przykład wpisują Photoshop i trzy kółeczka z pięciu, czyli jest to taki poziom, powiedzmy, powyżej zaawansowany, ale to bardzo często niewiele rekruterom mówi, bo co to właściwie znaczy średnio powyżej zaawansowana umiejętność Photoshopa? Dużo lepiej po prostu w doświadczeniu zawodowym wypisać, co konkretnie robiliście. Czy jakieś, nie wiem, przygotowanie do druku, czy retusz, czy cokolwiek innego. Po prostu konkretne rzeczy, które umiecie robić w danym programie. A w dodatkowej sekcji z boku, jeżeli macie ochotę, możecie po prostu wypisać znajomość programów, ale fajnie by było gdzieś po prostu rozwinąć, co konkretnie w tych programach umiecie robić. Kolejnym bardzo ważnym, naprawdę bardzo ważnym punktem jest to, aby dopasować C V do stanowiska, na które aplikujecie. Oczywiście, jeżeli macie taką możliwość, bo jeżeli jest to Wasza pierwsza praca i aplikujecie na sto różnych prac, no to ciężko, żebyście stworzyli sto różnych C V, ale tak mniej więcej. Jeżeli jesteście już bardziej ukierunkowani i wiecie, że chcecie aplikować na przykład na social media managera, no to podkreślcie swoje doświadczenie związane z social mediami, swoje umiejętności, pokażcie jakieś profile, które prowadziliście, opowiedzcie o tym. A jeżeli na przykład chcielibyście aplikować na copywritera, no to podkreślcie swoje doświadczenie w pisaniu, może jakiś blog, może jakieś projekty, może znajomość jakichś programów.
Po prostu postarajcie się, aby C V było skonkretyzowane i bardziej dopasowane do tego zawodu, którego szukacie. Kolejny bardzo ważny punkt to to, aby zawrzeć certyfikaty i szkolenia. Myślę, że to jest dość oczywiste, ale sporo osób tego nie robi, ponieważ bardzo, bardzo często zdarza się, że myślimy, że jeżeli to był jakiś webinar, czy zwykłe szkolenie lub szkolenie internetowe, to nie powinniśmy tego wpisywać. Według mnie powinniśmy, oczywiście nie wpisujmy wszystkiego, nawet jeżeli nie ma znaczenia, ale jeżeli na przykład nie macie jeszcze jakiegoś konkretnego wykształcenia, a macie ze sobą jakieś kursy czy szkolenia, czy nawet webinary i macie certyfikat, to pewnie, że warto to wpisać, bo jest to zawsze jakaś dodatkowa wiedza, zawsze jakieś dodatkowe poświadczenie waszego, waszej wiedzy, więc czemu by tego nie wpisać? Na początku myślę, że jak najbardziej. Kolejny bardzo ważny punkt i myślę, że może Was to uratować, to aby nie podawać swoich prywatnych sociali, jeżeli nie są Waszą wizytówką. Jeżeli prowadzicie swoje konto na Instagramie, tak jak na przykład ja, i tworzycie je mimo wszystko w taki sposób profesjonalny, to jak najbardziej możecie takie konta podać. Jeżeli natomiast macie po prostu konto na Instagramie, w którym dzielicie się zdjęciami waszych super kochanych, pięknych piesków i wyjazdów z wakacji, to nie ma do końca sensu podawać tego w C V, ponieważ to nic nie wnosi i rekrutera o niczym nie informuje. Niemniej pamiętajcie, że istnieje szansa, istnieje ryzyko, że pracodawca i tak prześwietli wasze sociale przed podjęciem pracy z wami, więc warto je przejrzeć i zerknąć, czy nie ma tam nic dziwnego. I kolejny punkt, który jest opcjonalny, ale uważam jest ogromnym, ogromnym atutem, to jest załączenie w C V swojego portfolio, linku do portfolio, czegokolwiek. Nie jest to obligatoryjne, ale jeżeli macie coś takiego lub jeżeli możecie coś takiego stworzyć, no to jest dużo większa szansa, że rekruterzy Was zapamiętają. To może być portfolio zbudowane na kontach, które już prowadziliście, jeżeli macie tego się, takie doświadczenie, ale może to być też portfolio zbudowane z Waszych prac, które nie są komercyjne, czyli przykładowe grafiki, jakie umiecie stworzyć, jakieś filmy lub na przykład konta, które prowadziliście w swojej rodzinie lub sobie samemu. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak takie portfolio stworzyć najlepiej, to dajcie koniecznie znać w komentarzu, a nagram osobny filmik na ten temat. Jeżeli interesuje Was temat tworzenia C V do pracy w marketingu, to jestem pewna, że interesuje Was również to, jak taką pierwszą pracę w marketingu dostać i jak rozpocząć swoją przygodę w social media. Jeżeli tak, to koniecznie obejrzyjcie film na ten temat. Link do niego zostawiam Wam w opisie oraz na końcu tego filmu. A jeżeli chodzi o ten film, to już wszystko. Jeżeli się on Wam podobał, to zostawcie proszę łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo gwarantuję, że będziecie mieli dostęp do wielu fajnych i wartościowych filmów, takich jak ten. A tymczasem ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!